La Rinconada to prawdziwe miasto na dachu świata. Położone na wysokości około 5100 metrów nad poziomem morza, w sercu peruwiańskich Andów, jest uznawane za najwyżej położone miasto na całej planecie. Dla porównania, to niemal tyle, ile wynosi wysokość szczytu Mont Blanc w Alpach. Żyje tu ponad 30 tysięcy ludzi, którzy każdego dnia zmagają się z ekstremalnymi warunkami. W La Rinconadzie nie ma bieżącej wody, kanalizacji ani stałego systemu ogrzewania. Większość domów to prowizoryczne konstrukcje z blachy falistej i drewna, a w nocy temperatura regularnie spada poniżej minus 10 stopni Celsjusza. To, co przyciąga ludzi w to niegościnne miejsce, to złoto. Miasto istnieje głównie dzięki kopalniom, które ciągną się głęboko w głąb gór. Wiele osób przyjeżdża tu z nadzieją na szybki zysk, ale rzeczywistość jest brutalna. Większość górników pracuje bez jakiejkolwiek ochrony, bez masek, kasków czy zabezpieczeń. Zamiast wypłaty otrzymują tak zwany system cachoreo. Przez miesiąc pracują za darmo, a raz w miesiącu mogą wziąć tyle rudy, ile są w stanie unieść, licząc, że znajdą w niej odrobinę złota. Warunki życia przypominają raczej XIX-wieczne miasteczko górnicze niż współczesną osadę. Brak systemu wywozu śmieci, zanieczyszczona woda z topniejących lodowców i toksyczne opary rtęci używanej przy oczyszczaniu złota sprawiają, że La Rinconada jest jednym z najbardziej niezdrowych miejsc do życia na świecie. A jednak ludzie tu trwają. Dla wielu z nich to jedyna szansa na zarobek. Mówią, złoto utrzymuje nas przy życiu. Choć paradoksalnie, to właśnie pogoń za nim sprawia, że La Rinconada stała się miejscem, gdzie człowiek żyje na granicy wytrzymałości, dosłownie i metaforycznie. To miasto to symbol ludzkiej determinacji, chciwości i nadziei. Miejsce, gdzie życie to codzienna walka z naturą, wysokością i samym sobą.